Dzień dobry Państwu. Jest wtorek, godzina dziewiąta trzydzieści dwa, czyli to są Rynki na papierze, bo to jest telewizja biznesowa. Jan Szpetulski-Łazarowicz i Ludwik Sobolewski. Janku, dzisiaj mnóstwo tematów. Skąd się to wzięło? Chyba po prostu na świecie się dzieją przeróżne rzeczy, ale ja chciałbym zacząć od, od jednego zdania, takiego promemoria. Wczoraj zmarła Jadwiga Staniszkis, o której się mówi, że no jedna z najbardziej intrygujących, ciekawych intelektualistek ostatnich kilkudziesięciu lat. No cóż, po prostu szkoda.
No też zmarł y, profesor Zbigniew Mikołajko też.
Naprawdę.
No, także tam dzieci rodzi się mniej, ale umiera chyba ludzi coraz więcej.
To się tego dowiedziałem w tym programie. Ha.
Tak to niestety wygląda. E,
Czyli dwoje wybitnych myślicieli.
tak.
Hmm.
E, ale tak, ale,
Co tam jeszcze? Na świecie zamieszanie.
ale chyba zaczniemy, zaczniemy bardziej co, optymistycznie, czy idziemy w ten pesymizm? E,
Optymistycznie to chyba ciężko znaleźć jakieś takie wiadomości jednoznacznie optymistyczne.
tak? E, nie, nie.
Tak? No dobrze, to, o, to ja powiem tak. Optymistyczne jest to, że Izrael jak na razie nie odpowiedział zmasowanym atakiem na Iran. To jest dość optymistyczne. Biden ma coraz większe problemy, jak się zachować w tej sytuacji. No i też przeczytałem, że stan Michigan mu się wymyka z rąk, ponieważ eskalacja działań w Gazie, a w stanie Michigan jest istotna ludność arabska, tak.
Arabska, tak?
I oni, żeby powiedzieć miękko i łagodnie, nie kochają Trumpa, ponieważ Trump generalnie bardzo deklaruje swoją proizraelskość i nawet coś w rodzaju antyarabskości, ale chcą po prostu zrobić jakby na złość.
Biden.
Nie, Trump, ale oni chcą zrobić na złość Bidenowi, że właśnie Biden w tej sytuacji nie pomaga sprawie arabskiej i, i nie tamuje tego konfliktu wokół, wokół Gazy, więc jeżeli Biden straci Michigan, a tam niewielką liczbą głosów wygrał w poprzednich wyborach, no to, no to niewykluczone, że straci prezydenturę.
No tak. Czyli można powiedzieć, że to już straci wszystko. Zostanie mu tylko Golden Parachute, czyli złoty, złoty spadochron na osiemdziesiąte drugie urodziny. Ale jakoś przeżyje. Mówiliśmy sobie o, przed chwilą o, o umieraniu i o narodzinach. Ciekawa rzecz tylko tak statystycznie do odnotowania, że Comarch ma nową panią prezes i okazuje się, że została nią pani Anna Pruska. To tylko tak brzmi nieznajomo, bo jednak jest to córka Janusza Filipiaka, czyli pewnego rodzaju kontynuacja, czy po prostu sukcesja nastąpiła.
Nasz, nasz polski dziedzic.
Do odnotowania to polski dziedzic, dwa miliardy wyceny. Natomiast y, warto odnotować, bo mówisz o, o, o tym, czy coś pozytywnego się dzieje, ale jednak rynki kapitałowe nie znoszą próżni. Mówimy o tym, że jest coraz lepiej, to znaczy to I P O chyba tydzień temu mówiliśmy, że mają się, odbijają się na zachodzie czy w Ameryce, to i w Polsce coś takiego może się wydarzyć.
Podnieść, tak, tak.
I co donosi dzisiejszy parkiet?
Duże I P O, chociaż którego bardziej byśmy oczekiwali w Warszawie, ale Żabka wybiera się do Amsterdamu.
A, no to właśnie.
E, Fundusz Private Equity, Equity C V C Capital Partners, będący właścicielem Żabki, chce pozyskać około miliarda dwustu milionów euro ze sprzedaży akcji. Będzie też tam trochę nowej emisji.
No tak, ale pytanie też...
To jest coś dużego. To jest coś dużego.
Tak, to jest, o, to jest coś bardzo dużego.
I mówi się o tym, że wycena może sięgać nawet piętnastu miliardów euro całej Żabki, czyli to jest około sześćdziesięciu miliardów złotych. Szybko patrzymy sobie na tabelę wycen z parkietu. No i byłaby to na dzisiaj raz, dwa, trzecia największa e, spółka, bo jedynie większy jest na, przy tych dzisiejszych wycenach Orlen osiemdziesiąt miliardów i P K O B P siedemdziesiąt dwa miliardy. To nie jest byle co.
No i zapewne, no i zapewne z szansami na wysokie obroty, czyli prawdopodobne miejsce w WIG u dwadzieścia, ale
I pamiętajmy o tym, ale pamiętajmy o jednej rzeczy. Jak zarazem prostym biznesem jest Żabka. To są po prostu convenience, convenience story, które podbiły polski rynek, bo teraz jakby identyfikujemy wszyscy taki sklep, który nam jest potrzebny do załatwienia pierwszych potrzeb, do kupienia przysłowiowego piwa bezalkoholowego przed meczem, czegokolwiek.
no to no, wiesz, no takie oczywiście.
I dla wielu osób to takie, gdzie jest Żabka? I jak nawet pamiętam z jakimiś znajomymi gdzieś tam byliśmy na wakacjach w jakiejś tam głuszy w Polsce, ale jak jest Żabka, znaczy, że trochę cywilizacji e, pojawiło się.
No wiesz, to przypomina kazus Dino, też bardzo duży sukces i wielkie zainteresowanie inwestorów i spółka o bardzo wielkiej kapitalizacji, a model biznesowy prosty, no po prostu robimy sklepy i ludzie w nich kupują i robimy te, te sklepy tam, gdzie nie ma dużej konkurencji znanych sieci. Siedziba Dino jest w jakiejś, w jakimś niedużym mieście w Wielkopolsce, zapomniałem teraz jak się nazywa, Ostrzeszów czy coś w tym rodzaju.
Wielkopolska?
No i pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem z szefem relacji inwestorskich Dino, który mówił, że to jest w ogóle niesłychane dla tej miejscowości, bo tam przyjeżdżają Fidelity, J P Morgan i to z Bostonu, albo przynajmniej z Londynu, więc to jest bardzo duże wydarzenie, wręcz kulturowe. Natomiast y, czy to jest pozytywna wiadomość i dla kogo? Bo Żabce Krotoszyn.
Krotoszyn. W Ostrzeszowie jest Polena, która produkuje białego jelenia.
Krotoszyn, ale to, <laughs> ale to pewnie jest, pewnie jest podobnej wielkości. Natomiast tak, Żabka, no małe, jak to powiedzieć, sadzi susy, ale bliżej jej do, na pewno do Warszawy, a jednak postanowiła przeskoczyć ten dystans do Amsterdamu. I myślę sobie tak, że często się mówi o sile czy o y, słabości polskiego rynku kapitałowego, mówiąc o tym, że kursy jadą do góry albo jadą do dołu, czyli że inwestorzy zarabiają albo nie zarabiają, ale to tak naprawdę jest niewielkiej wartości wskaźnik tak zwanego potencjału czy znaczenia rynku kapitałowego. To jest znacznie bardziej wymowne, jeżeli chodzi o zrobienie I P O na około miliard euro, tak, bo to ma być chyba miliard dwieście, no to spółka wybiera giełdę w Amsterdamie, w ogóle nie największą giełdę w Europie, no taką jedną powiedzmy z bardziej znaczących, takich troszeczkę ekstrawaganckich.
Pewnie idąc trochę śladami InPostu. Zresztą struktura transakcji wygląda na bardzo podobną, no bo w InPoście był też bardzo duży private equity fund, tutaj mamy C V C.
Duży fundusz, oczywiście.
No więc nie do Warszawy, tylko do Amsterdamu i to jest dosyć znaczące i wiele można by o tym opowiadać, dlaczego, dlaczego tak.
No ale wiesz, no tak, ale na koniec dnia jednak, no ale to jednak będzie dobre, dobra reklama polskiego biznesu, przedsiębiorczości, e, tego jak polski rynek może być ciekawy.
Bezwzględnie. Ja mówię tylko, nie, nie, ja mówię,
Więc to, że to, że to będzie w Amsterdamie, to też będzie taka zachęta do spojrzenia, co jest.
ależ oczywiście, no to jest, to jest przede wszystkim w Amsterdamie, dlatego że widocznie to się bardziej opłaci.
Poza tym ja tak sobie myślałem nawet,
No, no ale to, że to się bardziej opłaci w Amsterdamie, a nie na giełdzie warszawskiej, no to właśnie to ośmieliłem się skomentować.
tak? A ja też trochę, wydaje mi się, że tam jest, znaczy mam tylko dwa słowa komentarza, znaczy dwa takie aspekty. Jeden, te convenience story, one są mega popularne w, na zachodzie Europy. Ja pamiętam to sprzed dziesięciu dwudziestu lat, ty pewnie też możesz to pamiętać jeszcze troszkę wcześniej. E, natomiast e, pamiętam, że te convenience story, te takie właśnie sklepy, gdzie załatwiasz takie małe rzeczy, one są, były na każdym rogu i to, o nie wiem, takie sieci seven eleven, czy gdzieś tam e, e, francuskie, e, francuskie, to było coś, co charakteryzowało ten zachód Europy i to nawet one dzisiaj, e, jak się pewnie o nich pomyśli, to one wyglądają jak takie już zakurzone trzydziestoletnie sklepiki, które jakby nie mają nic wspólnego z Żabką Nano, gdzie nie wiem, czy widziałeś w kilku miejscach i nie robimy tu żadnej kryptoreklamy, to jest fantastyczne, żeby zobaczyć.
Tak, tak, tak.
Koło B W w Warszawie jest, jest Żabka, w której automat robi hot dogi. No to jest niesamowite, jakby to wygląda jak coś, jak powrót do przyszłości.
Ale parówki ma gotowe, czy robi też parówki?
No nie, no gotowe ma, ale to jest taki ogromny, ogromna przeszklana, przeszklona, nie, przeszklona gablota.
Lepiej narodowi nie mówić, jak się robi parówki.
Fajnie to wygląda i pokazuje taki high-tech, no.
No, wspom- tak, wspomniałeś seven eleven, to takie moje wspomnienia z Ameryki lat dziewięćdziesiątych, gdzie w ogóle to dla mnie było takie zdziwienie, że można sobie wyjść z hotelu, zrobić pięćdziesiąt metrów i jest sklep.
No tak, dokładnie mówię.
W dodatku prawie zawsze otwarty.
I, i, a i drugie słowo komentarza a propos rynku, bo ty zaraz będziesz chciał o I P O powiedzieć, to y, byłem w weekend na koncercie takiego polskiego, y, polskiego wykonawcy, który nazywa się Mrozu. To jest człowiek, który jest absolutnie na fali, y, taki bardzo pozytywny, i zarazem znający drogę, którą przeszedł, piętnaście lat ciężkiej pracy po to, żeby dzisiaj być w stanie zapełnić Torwar i inne duże hale. I pomyślałem sobie, że właśnie Polska, czy polski rynek kap- kapitałowy, polski, polskie firmy to jest trochę taki Mrozu. W sensie taki facet przed czterdziestką, albo kobieta, ale no akurat tu mówimy o nim, silny, pewny siebie, z dużą przyszłością, jeszcze z takim myśleniem o tym, że ile on platynowych płyt nie nagra, ile odsłon na Spotify'u, a na YouTubie i na YouTubie.
A Europa Zachodnia to już jest taki facet, powiedzmy, nie wiem, sześćdziesięcio-sześćdziesięciopięcioletni, ustatkowany, kilka nieruchomości, porządny portfel inwestycyjny, który już tej dynamiki nie ma. I tak mi się wydaje, że ta Polska właśnie tym może wygrywać.
Oczywiście to jest krzepiące, że nie wszystko nam się kojarzy z seksem, ale też wiele rzeczy kojarzy nam się z rynkiem kapitałowym i z giełdą, no ale ładny mi sześćdziesięciopięciolatek, który właśnie przechwytuje taką naszą żabkę. No to takie nie jest do końca y, jednoznaczne, ale dobrze, powiedzmy coś o jakichś właśnie podobieństwach między giełdą warszawską a rynkami najbardziej rozwiniętymi. Znowu chwalimy. Świetny artykuł Dominik Osowski, rynek I P O budzi się z letargu, czyli to, co ty chyba wprowadzałeś do naszej rozmowy tydzień temu. Budzi się, ale na świecie, tak? Przy czym budzi się tak nierównomiernie. Znacznie bardziej się budzi Ameryka Północna, a mniej region Azji i Pacyfiku. I wśród tych spółek, które wchodzą na giełdę... Aha, jeszcze taka ciekawa informacja, można powiedzieć, że ogólna, mianowicie nie wiedziałem, że w Ameryce jest indeks, który się nazywa S and P, no to wiadomo, że jest taki indeks S and P, U S I P O and Spin-off Index, czyli mierzący, jak spółki, które zadebiutowały i spółki, które się zespin-offowały, czyli spółki wydzielone z dużych podmiotów, jak one, powiem teraz bardzo po polsku, performują od czasu debiutu. Od czasu debiutu, czyli wyszły z jakąś ceną, weszły z jakąś ceną i teraz no na pewno jakiś okres, tam pewnie jakieś dwanaście miesięcy od debiutu, czy coś w tym rodzaju.
Aha, czyli indeks I P O, ale aha, to musi jakiś okres brać pod uwagę. I spin-offy, czyli, a, i spin-offy, czyli wydzielenie ze spółek już giełdowych, tak?
I spin-offy? Tak, chyba chodzi o spółki giełdowe.
No tak.
E, chyba chodzi o spółki giełdowe.
No to ciekawe, aczkolwiek jak się ma...
No ciekawe, że jest taki indeks.
Amerykanie mierzą chyba wszystko, no więc yy, tak, no nie będziemy iść dalej.
Tak, tak. Zresztą ten indeks tak właśnie pokazuje mm, syntetycznie wiele historii, które polegały na dosyć imponujących debiutach i pierwszych kursach bardzo na plus w stosunku do cen w ofercie publicznej, a potem to trochę zjeżdżało. Ale ciekawy przypadek Astera Labs. Astera Labs to jest spółka...
To znana taka spółka, która produkuje buty czy gwoździe?
Czy gwiazdy, czy gwiazdy. Półprzewodniki.
No.
Półprzewodniki, no i ta spółka, no nie wiem, czy warto tutaj patrzeć, co ona tam pozyskała, bo na pewno jakieś setki milionów dolarów, siedemset trzynaście milionów dolarów. Ale co ciekawe, pierwszego dnia notowań na Nasdaq akcje spółki zdrożały o, uwaga, siedemdziesiąt sześć procent. I niech mi ktoś powie, że to tylko na polskim New Connect zdarzają się takie historie, że spółka wchodzi i akcje drożeją w stosunku do oferty publicznej o kilkadziesiąt czy kilkaset procent, o siedemdziesiąt sześć procent, a to siedemdziesiąt sześć procent liczone od czegoś grubego, bo spółka ma kapitalizację prawie dziesięć miliardów dolarów.
No, czyli taki większy miś, no, amerykański.
Czyli takie różne rzeczy się zdarzają. No a w każdym razie mamy potwierdzenie z wielu przykładów, że się, że się ten rynek I P O, znaczy trudno powiedzieć, że odradza, bo on zawsze był, no tylko że po prostu jakby patrzeć rok do roku, no to ubiegły rok był słabszy niż poprzedni, no dzisiaj jest odbicie i tak dalej.
Ale tak, mówimy sobie o tym, jaki jest ubiegły rok e, i jaki jest bieżący, to rzućmy okiem, zanim przejdziemy do twojego tematu nieruchomościowego, rzućmy okiem na poniedziałkowy...
Co prawda nie wiem, czy chcę do niego przejść, ale na chwilę może przejdziemy.
Aha, no to jak nie chcesz.
Na chwilę przejdziemy, tak.
Poniedziałkowy przegląd sportowy oczywiście donosi nam o różnego rodzaju wynikach, o tym, że Legia z Rakowem zremisowała, et cetera, et cetera. Natomiast bardzo ciekawy wywiad jest z Jakubem Szlendakiem, analitykiem e, e, finansowym, tak jest przynajmniej tutaj opisywany, e, który właśnie, co zrobił, przeanalizował sprawozdania finansowe klubów Ekstraklasy, no i podzielił się e, tą wiedzą e, niemalże tajemną, e, e, co e, właśnie chcemy przedstawić. Co się okazuje?
A to chyba, chyba Deloitte robił kiedyś takie analizy, prawda?
Tak, tak, nie, ale to robią, oni robią, oni robią swój raport, a on chyba zrobił chwilę przed nimi, e, jakby żeby dać, dać swój, swój na to pogląd.
Aha, aha. Mhm.
Porównujemy bardzo, e, bardzo proste składniki, to znaczy wynik netto, zysk netto za ten i za e, ubiegły rok. Co ciekawe, za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, tutaj te e, chyba mm, e, sezony, czy, czy e, lata finansowe kończą się trzydziestego, trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale mniejsza z tym. Tylko trzy kluby na osiemnaście w Ekstraklasie odnotowały zysk. Co więcej, e, tak naprawdę taki isto-, istotny tak, pie-, numer jeden Lech Poznań, dwadzieścia milionów zysku.
A które to kluby masz tam? Na pewno.
Numer dwa, numer dwa, uwaga, Stal Mielec, sześć milionów zysku. Numer trzy, e, Widzew Łódź, e, trzy miliony zysku. To e, pokazuje, że tak naprawdę tabela, tabela, jeżeli popatrzymy sobie na najmocniejsze kluby, tam nie wiem, powiemy sobie dzisiaj liderem jest Jagiellonia, Śląsk, e, później jest Lech, Pogoń, Raków, Legia, to o, pięknie się ułożyło.
Ciekawe to jest.
To tylko Lech jest w czołówce, powiedzmy też tam wysoko w miarę jest Jagiellonia, bo ma tylko cztery miliony straty, ale na drugim końcu, uwaga, Raków Częstochowa trzydzieści pięć milionów straty, Pogoń Szczecin trzydzieści milionów straty, Śląsk Wrocław dwadzieścia siedem milionów straty, Legia Warszawa dwadzieścia jeden milionów straty.
No to pozwól, ja mam takie refleksje, być może nie są do końca trafne, ale, ale takie mam, że może tutaj jakąś rolę odgrywa taka siła legendarnej marki, no bo popatrz, Stal Mielec, no to tam wiadomo, Szarmach, Grzegorz Lato, et consortes.
Porażające wyniki.
Widzew Łódź, no to w ogóle ta legenda Widzewa lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, do czego zmierzam? Lojalny widz, który, znaczy kibic, który po prostu stawi się na każdym meczu i wszędzie.
To jest teza.
Może. Chociaż tam wśród tych ponoszących straty, odnoszących straty też są legendarne, a stadiony wiemy, że są dosyć mocno zapełnione ostatnio i tak dalej.
Od razu odpowiadam. Od razu odpowiadam.
A Lech, no to mam taką refleksję, że wychodzi na to, że rację mają ci, którzy mówią o właścicielach Amiki Wronki, która jest właścicielem Lecha, że tam w sumie niekoniecznie musi być to Mistrzostwo Polski, ważne, żeby się w kasie zgadzało. No i się zgadza.
No i się zgadza, bo za ostatnie, za ostatnie kilka lat skumulowany zysk to jest ponad pięćdziesiąt milionów złotych. Co więcej, tu chodzi o to, że Lech bardzo dobrze pracuje z młodzieżą i szkoli talenty, które sprzedaje bardzo drogo.
Właśnie. No to chyba te transfery, tak?
To, to jest istotne, ale to powinno...
Znaczy zakupy, zakupy, te takie...
Znaczy transfery wychodzące to się ładnie nazywa.
Tak, ale mi chodzi o, wiesz, tam Legia, te straty, no Legia nie słynie z, z najlepszych decyzji zakupowych
E, no powiedzmy, to, to trochę mnie...
i z najlepiej zawieranych kontraktów.
Tak czy siak. E, temat, temat przewodni tego artykułu: Ekstraklasa żyje ponad stan. piętnaście na osiemnaście klubów przynosi straty i to w sposób w miarę regularny czy ciągły, bo tutaj wśród tych wszystkich klubów, które za dwudziesty trzeci rok miały stratę, to większość miała też za dwudziesty drugi. To nie jest dobry znak. P Z P N wprowadza nowe, nowe ograniczenia, czy nowe tak zwane K P I, które będą musiały być spełnione po to, żeby kluby były, były rentowne. No i co? No to, to ciekawe. Ciekawe, że klub właśnie Stal Mielec, który jest no, na dzisiaj w środku tabeli, jest w stanie generować te, te zyski. To bierze się oczywiście z tego, że nie mieli pieniędzy, więc grali takim składem i takimi pieniędzmi, jakie, jakie mieli. I tyle. Także
Czysto demagogicznie możemy się pocieszyć, że Barcelona też ma potężne problemy finansowe, dzisiaj gra z P S G, no tylko, że to jest Barcelona.
no tak, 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 tak.
To jest taka drobna różnica, ale jeżeli jesteśmy przy sporcie, no to trzeba chyba powiedzieć, bo to i w kontekście tym, i również w kontekście Hindenburg Research i słynnego raportu na temat L P P, artykuł w Gazecie Wyborczej, okazuje się, że w Rosji są jeszcze inne firmy, które no, między innymi sponsorują polski sport, między innymi w sensie oprócz różnych rzeczy innych, które robią. No i to są takie trochę dziwne historie, to znaczy wyszły niby z tej Rosji, czy też nawet bez tego niby, no tylko jakby ciągle tam są te loga i te sklepy i te towary, a spółki, które, czy podmioty, które przejęły od nich te firmy rosyjskie, no to są jakieś takie podmioty, wiadomo niby skąd, ale nie wiadomo skąd się wzięły tak naprawdę, bez historii.
Tylko ciągle są quasi powiązane.
Nie, one właśnie są zupełnie niepowiązane. Są jakieś takie podmioty trochę z Marsa.
No ale... No tak, tak, ale quasi, no bo później właśnie wychodzi kwas pod tytułem ten artykuł Wyborczej.
Yy, właśnie. No nie będziemy tutaj może już yy, przywoływać tych nazw, no.
No nie, no ale... Nie, no ale przywołajmy, no jest na zdjęciu Leroy Merlin, no to...
No to przywołajmy, no są, no Leroy Merlin, ale też jest Fakro, tak? No Fakro, no bardzo, bardzo poważna, wydawałoby się, polska firma, bo Leroy Merlin to jeszcze się tutaj trochę tłumaczy, że polska firma, no w sumie co ona może zrobić, skoro wszystkim decyduje centrala francuska?
Nie, i to, i to jest, i to jest dla mnie logiczne tutaj i, i trudniej z naszej...
Tak, no ale Fakro, ale Fakro jakby nie bardzo tutaj może coś takiego, coś takiego powiedzieć.
No tak, ale to... Ale wiesz, to ja, taka ciekawa rzecz, bo wczoraj wracałem przez y, centrum miasta, centrum Warszawy, ulica Żwirki, Żwir, Żwirki i Wigury. Nie wiem, czy, czy pamiętasz o tym, że jest przy ulicy Żwirki i Wigury jest cmentarz, mauzoleum y, żołnierzy Armii Radzieckiej poległych w czasie wyzwolenia, y, wyzwolenia Polski w czterdziestym czwartym czterdziestym piątym roku.
A no jest, oczywiście, tak. No tak, z czołgiem czy z czymś takim.
Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w centrum Warszawy stoi taki ogromny postument z czerwoną gwiazdą, z tymi rosyjskimi żołnierzami, z tymi nagrobkami. I teraz myślimy sobie agresja, myślimy sobie Leroy Merlin i tak dalej. Jak dużo jest takich kamyczków, takich rzeczy, które budują się w dużą całość, które dają do myślenia, ale zarazem stawiają fundamentalne pytanie. No dobrze, ale to co? To my teraz ten cmentarz powinniśmy anihilować, nie wiem, przenieść gdzie indziej. Też takie Leroy Merlin powinniśmy powiedzieć, no nie sponsorujcie nas, jesteśmy ponad to. To są trudne pytania i ja nie jestem tutaj, jestem absolutnie przeciwny, przeciwny jakiejkolwiek agresji, jakiejkolwiek wojnom i wiadomo, że tutaj kolega Putin no, ponosi pewnie sto procent, sto procent odpowiedzialności. Natomiast takie to jest bardzo trudne tak naprawdę, nie? Do, do zmierzenia się z tym.
No to jest ogromna dyskusja i na pewno wspomniana na początku naszej rozmowy Jadwiga Staniszkis miałaby tutaj mnóstwo ciekawych przemyśleń i mnóstwo do powiedzenia.
Do powiedzenia.
Czy należy burzyć wszystkie pomniki, czy też niektóre zostawić dla nauki, dla przestrogi. Ale wiesz, ten pomnik, znaczy ten cmentarz w Warszawie to jest jeszcze nic, bo wiemy, że przecież jest imponująca, jakby to powiedzieć, konstrukcja taka memorialna w Berlinie, czyli tam są i czołgi, i czerwone gwiazdy, i właśnie pomniki soldatów radzieckich i to wszystko jest na bardzo dużej przestrzeni z kolumnadą taką grecko-rzymską, ale najciekawsze jest to, że to nie jest w Berlinie Wschodnim, tylko to jest jak przechodzisz przez Bramę Brandenburską i idziesz tą aleją, że tam po lewej jest ten park Tiergarten bodajże, a kolumna zwycięstwa na horyzoncie, to to jest po prawej stronie w Berlinie Zachodnim, notabene bardzo blisko, bardzo blisko Urzędu Kanc- nie, Urzędu Kanclerskiego, czyli no, z tym, że to jest ultrapolityczna kwestia, to jest nie, to było niemalże eksterytorialne, niemalże, no bo
No tak, ale Stadion Olimpijski, aha. Ale wiesz, to akurat... Ale z punktu widzenia historycznego... Oczywiście, no. No tak. A poza tym, no to Niemcy narobili ten cały bigos w czasie drugiej wojny światowej, więc sobie dali postawić pomnik też w centrum miasta i nie ma z tym problemu.
czy my na pewno, Janku, utrzymaliśmy się dzisiaj w tematyce rynków na papierze?
Ale nie, jesteśmy... Nie, no jesteśmy, nie, teraz jesteśmy...
Ale chyba taki jest charakter tego programu, że się nie zawsze utrzymujemy.
Nie, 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 ale jesteśmy... Nie, no mówiliśmy o Ekstraklasie, wynikach finansowych, mówimy o sponsorach w sporcie. Co więcej, nie wiem jak to się stało, ale Polityka z, z tego tygodnia, czy ostatnia, ostatnia polityka, też duży artykuł o, o sponsoringu sportowym. To tylko dwa słowa do zaznaczenia Marcina Piątka, wpadka dopingowa nazywa się artykuł. I co się okazuje? Okazuje się, że nie dość, że mamy problem że ze sponsorami polskiego sportu, którzy są zaangażowani w Rosję, to mamy też problem z tym, że jest bardzo duża koncentracja wśród sponsorów, dlatego że to są głównie spółki Skarbu Państwa. Okazuje się, że według raportu firmy Sponsoring Insight w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wartość polskiego rynku sponsoringu sportowego osiągnęła miliard dwieście milionów złotych. Te, te, to, to wzrosło cztero, trzykrotnie od dwa tysiące piętnastego roku. Prawie czterdzieści procent środków trafia do futbolu. To taka dalej są siatkówka, sporty motorowe, koszykówka i piłka ręczna. I aż dwie trzecie pieniędzy pochodzi od spółek Skarbu Państwa. No to jest też pewnego rodzaju...
Ale czy to nas dziwi?
No ale sponsorowanie sportu profesjonalnego to jest jednak, wiesz, to jest jednak rozrywka, to jest jednak coś, co na zachodzie zarabia ogromne pieniądze, transmisje, reklamy, bla, bla, bla. I tutaj pan Piątek zadaje takie fundamentalne pytanie, czy jeżeli Orlen będzie reklamował się w piłce nożnej, Kubicą czy Zmarzlikiem, to będzie sprzedawał więcej benzyny?
Kubicą. Tak.
A jeśli P K P Cargo zrobi coś takiego, to czy będzie przewoziło więcej towarów? Oczywiście, to jest pytanie takie...
Oczywiście, znaczy ja odpowiadam na to oczywiście, że nie, ale y, dlatego polityka sponsor, znaczy spółki Skarbu Państwa sponsorują sport, bo to jest y, uwikłane politycznie właśnie, bo to chodzi o budowanie poczucia, że osiągamy sukcesy, że wszyscy o nas mówią, a to są takie przymioty, czy, czy cechy, czy zjawiska, które bardzo służą polityce.
Oczywiście.
Więc y, klasa polityczna, ta rządząca poprzednio, była bardzo zadowolona z tego, że Orlen, y, Orlen sponsoruje Kubicę, czyli Formułę Pierwszą, czyli cały szereg skojarzeń, no bo to jest ta nasza wtedy polska potęga, siła i znaczenie.
Oczywiście. Oczywiście. No tak, ale to nie może być też tak, że, że są te spółki drenowane i jakby sponsorują tak dużo różnych klubów, zwłaszcza profesjonalnych, bo to...
A, to oczywiście. Nie, nie, to ja mówię z pewnym sarkazmem o tym przecież, a nie z, a nie z zachwytem.
No tak, tak, nie, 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 no, czy mówisz, że byli zadowoleni, bo to żaden sarkazm, byli, no bo...
A nie, no oni byli, ale ja mówię o tym z sarkazmem, że, że, że oni byli. Um, notabene jak jesteśmy w takich tematach trochę politycznych, to dzisiaj usłyszałem rano y, piękną definicję demokracji. Demok- demokracji. Demokracja to jest system, w którym partia rządząca przegrywa.
<laughs> Przegrywa. No tak, no w, w, średnim, w średnim terminie tak.
No, kiedyś przegra. Kiedyś przegra. Kiedyś przegra.
No tak, coś w tym jest.
Nie mieliśmy czasu, żeby powiedzieć o rzeczach następujących.
Powiedzieć o...
O czym nie mieliśmy, Janku, czasu, żeby powiedzieć? Że flipy wpłynęły do Gazety Wyborczej. Jest artykuł o flipowaniu.
I spodobało mi się bardzo twoje powiedzenie sprzed chwili, nie wiesz, jak to się stało. I nie wiem, jak to się stało, że to właściwie nie jest o flipowaniu, tylko to jest o nowym rynku, który się na boku utworzył, czyli szkolenia z flipowania.
Sflipowania, tak.
Szkolenia z flipowania i jak na tym bardzo dobrze można zarobić. Oraz nie wiem, jak to się stało, ale Gazeta Wyborcza, która zwykle pokazuje te zjawiska z różnych punktów widzenia i z różnych stron, tym razem w ogóle nie, nie, tu się nie skusiła na słowo krytyki wobec flipowania.
Powiemy tylko, że
Tam zacytowała nieśmiało jakiś pogląd, że prowadzi to do, do podwyższenia cen mieszkań, a natychmiast bohatersko zwalczyła ten pogląd sama.
no ale może w dziale społeczeństwo jest po prostu taka ogromna krytyka i trzeba sobie połączyć te dwa artykuły, a nie da się tego tak łatwo w gazecie zlinkować, więc może podpowie ci, o jak będziesz czytał ją online, to ci podpowie. Zachęcamy również do przeczytania artykułu <laughs> krytycznego.
Być może, być może, ale warto przeczytać, bo to w sumie rzadko się zdarza, że w takim bardzo mainstreamowym piśmie opiniotwórczym coś takiego właśnie jak szkolenia z flipowania e, zasługuje na bardzo duży artykuł, na taki półtorej kolumny ze zdjęciem.
No ale warto przytoczyć też, ale warto też przytoczyć jedną liczbę, która tam się pojawia, liczb pojawia się dużo, że najdroższe szkolenie znalezione przez dziennikarkę Justynę Sobolak to jedyne trzynaście tysięcy złotych, także to trzeba dobrze, do, trzeba dobrze flipować, żeby to się zwróciło, no.
Kilkanaście tysięcy chyba, tak? Tak, tak. Nie, nie zdążyliśmy też powiedzieć o czymś, o czym może warto powiedzieć, chociaż to takie nudy na pudy wydawałoby się, ale zbliżają się zeznania podatkowe i jest bardzo fajny przewodnik e, dla inwestorów.
Jak zeznawać?
Jak sobie poradzi, jak zeznawać, zwłaszcza jak inwestor e, popełnił coś takiego jak inwestycje zagraniczne, no to, to jest we wczorajszym parkiecie rozliczenie roczne dla pasywnych i aktywnych.
Jak zeznawać w sądzie?
Pasywni to ty, co, ci, co sobie tam ściągają P I T M C z gov kropka p l, czy tam z Urzędu Skarbowego, a, a, a ci aktywni to ci, którzy na przykład kupili akcje w Ameryce.
Z rachunku, albo z rachunku maklerskiego. A, no to widzisz, możemy sami sobie...
I o czym jeszcze nie zdążyliśmy powiedzieć?
O tym, że czas nam się kończy i wybija prawie, że godzina dziesiąta, także dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie. Trochę sportu, trochę giełdy, czyli co, żabka, żabka I P O. Rozliczmy się poprawnie podatkowo za dwudziesty trzeci rok.
Nie, wszystko było. Trochę podatków, trochę smutnych wydarzeń, trochę, trochę Bidena i Trumpa, jak żeby inaczej.
No tak, tak, no mówię, rozliczmy się. Pamiętajmy o tym, że na pił... I pamiętajmy, że na piłce nie da się tak łatwo zarobić.
<laughs> Dokładnie.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do widzenia.